Przyszli w obronie państwowej szkoły. Pozwolicie, że odczytam takie króciutkie oświadczenie. Nasza obecność, obecność tutaj pod urzędem gminy w Darłowie jest wyrazem poparcia dla kobiet głodujących od piątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku w obronie zespołu szkół w Dąbkach, w obronie szkoły publicznej. Z N P na poszczególnych szczeblach wykonał swoje zadanie zgodnie z literą prawa, począwszy od zaskarżenia uchwały oddziału w Darłowie do wojewody, e, następnie doniesienie do prokuratury przez prezesa okręgu, e, wsparcie członków oddziału Z N P w Koszalinie oraz koleżanek i kolegów z innych oddziałów, nagłośnienie sprawy, zainteresowanie problemem polityków i radnych różnych szczebli samorządowych. Głównym punktem zaskarżenia był fakt nieskutecznego powiadomienia wszystkich rodziców o zamiarze likwidacji szkoły, co jest ewidentnym złamaniem prawa. Martwi nas opieszałość władz państwowych w sprawdzeniu zasadności likwidacji tej placówki. To już trwa dziewiętnastą dobę, a kobiety głodują. Dla nas tu zgromadzonych bolesne i dotkliwe jest wyzbywanie się przez samorządy swoich zadań, do których należy prowadzenie publicznych szkół i przekazywanie ich różnym podmiotom w poszukiwaniu oszczędności. Nasza pikieta jest wyrazem przede wszystkim solidarności z głodującymi w obronie oświaty polskiej. Koleżanki i koledzy, panie i panowie, to już nie jest kwestia szkoły w Dąbkach. Postawa, zaangażowanie y, tych kobiet, które tam protestują, które w różny sposób są obrażane przez pana wójta Kupracza, jest niesamowita. One walczą naprawdę już o